24 stycznia 1989 roku Sejm PRL wyłoniony w tzw. wyborach kontraktowych powierzył funkcję prezesa Rady Ministrów Tadeuszowi Mazowieckiemu. Rekomendował go Wojciech Jaruzelski, którego ten Sejm i Senat wybrały na prezydenta. Sam Tadeusz Mazowiecki zaczynał swoją karierę w Stowarzyszeniu PAX, którego istnienie komuniści dopuścili i które wykorzystywali do swoich celów. Funkcję ministra obrony narodowej pełnił w tym rządzie nadal generał broni Florian Siwicki, prymus oficerskiej szkoły w Riazaniu, a ministrem spraw wewnętrznych był generał broni Czesław Kiszczak. Ponieważ większość stanowisk w rządzie Tadeusza Mazowieckiego pełnili ludzie związani z podziemną Solidarnością, uchodzący w powszechnej opinii za bohaterów, cieszył się on początkowo wielkim zaufaniem narodu. Pod rządami Tadeusza Mazowieckiego komuniści nadal bez przeszkód uwłaszczali się na majątku narodowym, a funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa bez przeszkód niszczyli bądź wynosili do domów tajne akta. Leszek Balcerowicz zrealizował swój program gospodarczy, doprowadzając z jednej strony do zduszenia hiperinflacji, a z drugiej do upadku wielu rodzących się przedsiębiorstw prywatnych oraz zakładów pracy, które w czasach realnego socjalizmu z powodzeniem konkurowały swoimi wyrobami na rynkach zachodnich. Wybory prezydenckie w roku 1990 pokazały, że Tadeusz Mazowiecki nie cieszy się już zaufaniem. Złożył on w związku z tym dymisję, a jego rząd przestał pełnić swoją funkcję 4 stycznia 1991 roku. Ludzie związani z nim na trwałe weszli jednak do życia politycznego III Rzeczpospolitej. Symbolem tutaj jest Władysław Kosiniak-Kamysz, syn Andrzeja Kosiniaka-Kamysza, który w tym rządzie był ministrem zdrowia.